Szanowni mieszkańcy gminy Nowogard, goście odwiedzający w weekend majowy nasze miasto. Jak pamiętamy, co roku wydarzenia trzydziestego kwietnia, Święto Nowogardu, wręczaliśmy laury Cissowe w Nowogardzkim Domu Kultury i rozpoczynaliśmy majówkę na placu Szarych Szeregów. Była scena, były koncerty, były kabarety, były występy, był wielki, duży festyn trzydniowy, gdzie się wspólnie spotykaliśmy, spędzaliśmy czas na wesoło, spędzaliśmy ze sobą ten czas, byliśmy razem i dobrze się bawiliśmy. Niestety pandemia i nakazy rządowe zabraniają nam organizacji dla Państwa takich wydarzeń, czego żałujemy, bo chcielibyśmy już wreszcie z tego wyjść i taką dużą imprezę miejską zrobić. I zastanawialiśmy się, jak Państwu uprzyjemnić ten weekend majowy. I chciałbym Państwa serdecznie zaprosić do udziału w pierwszej nowogardzkiej grze miejskiej. To jest nowość. Starsi mieszkańcy pamiętają taką zabawę, ona się kiedyś nazywała Podchody. Co potrzeba do tej zabawy? Potrzeba ochoty do spędzania aktywnie czasu na świeżym powietrzu i rodzinnie oczywiście, bo to jest zabawa dla całej rodziny. Można też indywidualnie, jak ktoś chce, ale rodzinie zawsze będzie, będzie zabawniej. Wchodzimy na stronę w w w kropka nowogard kropka p l, czyli naszą stronę miejską. Tam jest regulamin krótki do udziału w grze. Potrzebne nam chęci, uśmiech, e, telefon komórkowy, długopis i kartka. W internecie znajdziecie Państwo kartkę z miejscami, które należy odwiedzić, które należy je znaleźć poprzez liczne wskazówki. Długopis bierzemy do wypełnienia tej kartki, no i telefon, bo w niektórych miejscach będziemy musieli sobie zrobić zdjęcie. Generalnie trzeba znaleźć w mieście dziesięć punktów i są to punkty zlokalizowane w miejscach ogólnie nam znanych, przy instytucjach, przy zabytkach, przy naturze, czyli nad jeziorem, i chodzimy i szukamy tych punktów. W każdym punkcie znajduje się jedna literka, tych literek jest dziesięć i z tych literek układamy hasło. Jak już ułożymy hasło, no to te hasło wrzucamy do skrzynki pocztowej przy Urzędzie Miejskim w Nowogardzie. Od kiedy do kiedy jest gra? Gra jest, tak jak na tych plakatach jest napisane, od trzydziestego kwietnia do trzeciego maja, czyli na tą grę każdy z Państwa ma cztery dni. Można tą grę ukończyć w jeden dzień, ale jakby pogoda nie dopisywała albo czas Państwo byście mieli ograniczony, to można tą grę sobie rozłożyć na cztery dni. Kilka punktów odnaleźć trzydziestego kwietnia, kilka pierwszego maja, kilka drugiego maja, ktoś chce jeszcze przedłużyć do trzeciego.
trzeciego maja o północy zamykamy punkty i czwartego już nie będzie można w to grać. Jak ktoś uda się do wszystkich punktów, zbierze literki wszystkie, ułoży z tego hasło, to proszę wrzucić to, zapakować tą kartkę do koperty i wrzucić to do skrzynki pocztowej przy Urzędzie Miejskim w Nowogardzie. Oczywiście należałoby wydrukować zdjęcie. Jeżeli ktoś nie ma drukarki, a zdjęcia będzie robił telefonem, bo trzeba będzie stanąć i w pewnym miejscu sobie zrobić zdjęcie na pamiątkę tego, że się tam było i w dowód tego, że się tam było, to zdjęcie można wysłać do nas również elektronicznie. Większość z nas ma Facebooka, ma Messengera i wystarczy w wiadomości Messengerem wysłać zdjęcia na Urząd Miejski w Nowogardzie. My je dopasujemy do ankiety, która jest wypełniona tutaj długopisem i wrzucona do skrzynki pocztowej. Zapraszam Państwa do zabawy w pierwszą nowogardzką grę miejską. Jest to pomysł na aktywne, ciekawe, miłe i sympatyczne spędzania czasu na świeżym powietrzu w Nowogardzie i odwiedzenia miejsc, być może w których dawno już nie byliśmy. Dziękuję serdecznie i zapraszam do wspólnej zabawy.